Hejka, z tej strony e, Radiusz. E, Słuchajcie, myślę, że opadł już kurz, opadły troszeczkę emocje po tym, jak Bricklink ogłosił dwie wersje Qui-Gon Jinna trzynaście trzydzieści cztery i myślę, że najwyższy czas włożyć w takim razie kij przysłowiowy w przysłowiowe mrowisko i pokazać kolejne takie figurki. Na dzień dobry idzie bliźniaczy Qui-Gon Jinn, też w poncho, tylko sprzed dziesięciu lat, z roku dwa tysiące piętnastego. Też był w zestawie Sith Infiltrator, tylko że o numerze siedemdziesiąt pięć zero dziewięćdziesiąt sześć, też miał poncho. Na Bricklinku tą figurkę możecie znaleźć pod numerem sześćset pięćdziesiąt jeden. Aczkolwiek yy, wydaje mi się, że yy, w każdej chwili Bricklink może zrobić z tego yy, sześćset pięćdziesiąt jeden A i sześćset pięćdziesiąt jeden B. Bo yy, dokładnie taka sama sytuacja, jak miała miejsce z Qui-Gon Jinnem trzynaście trzydzieści cztery, ma miejsce z Qui-Gon Jinnem yy, o numerze sześćset pięćdziesiąt jeden. Natomiast do rzeczy, żebym nie był gołosłowny. Tutaj mamy tą stronę z taką groźniejszą miną tego Qui-Gon Jinna. Ona w obu wersjach tej główki nie różni się znacząco. Różni się szerokością tak naprawdę baków. Zobaczcie, tutaj są węższe baki, tu są szersze i na odwrót. Tu są węższe, tu są szersze. Czyli buźka z przodu jest praktycznie identyczna. Różna jest szerokość baczków. I to nie jest duża różnica, jak dla mnie jeszcze do zaakceptowania, żeby nie robić z tego wielkiego halo. Natomiast tutaj y, fajne rzeczy zaczynają się, jeżeli tą figurkę mm, odwrócimy. Czyli pokażemy sobie tą wersję z y, uśmiechem. Też różnią się baki. Tu są szersze, tu są węższe i na odwrót też. Tu są szersze, tu są węższe. Ale zwróćcie też uwagę na kolor tej brody. W tej wersji jest ona dużo jaśniejsza niż w tej. To dokładnie widać, jak popatrzymy sobie z boku na tą figurkę. Zobaczcie, ta główka ma po obu stronach ciemną brodę, dark brown. Natomiast ta główka tu ma jasny odcień brody, tu ma ciemny odcień brody. Tutaj to doskonale w tym momencie Widać. Skąd to się wzięło? Sytuacja była dokładnie taka sama jak przy trzynaście trzydzieści cztery. Wypuszczono tą wersję tą, z dwoma kolorami brody. Poszły już, pierwsza partia poszła do sklepów i nagle zorientowano się, że no jak to Qui-Gon Jinn ma dwie, dwa różne odcienie brody po dwóch stronach głowy. Szybko zrobiono zmiany, poprawiono to, weszła ta wersja główki z dwoma odcieniami ciemne, ciemnobrązowego. Przy okazji pozmieniano te szerokości baków tutaj z boku. Natomiast no, ta pierwsza partia już była w sklepach, trafiła do klientów, więc kopia sytuacji z tego, z tego roku. Jeżeli ktoś kupił ten zestaw z tą figurką zaraz w pierwsze dni po premierze, to będzie miał tą wersję figurki z dwoma odcieniami brody. Po jednej reddish brown, po drugiej dark brown. W późniejszym etapie produkcji była już dostępna tylko ta główka po obu stronach ciemnobrązowa. Jakbym miał obstawiać, to też tylko i wyłącznie statystyka z głowy pod tym, ile jakich główek mi się przez lata przewinęło przez ręce, no to obstawiałbym, że ta główka z dwoma kolorami brody, po jednej reddish brown, po drugiej dark brown, to jest tak do pięciu procent, że tak popula-, powiem, populacji wszystkich Qui-Gon Jinnów na rynku. Ta wersja z tymi dwoma odcieniami ciemnobrązowymi, no to jest pozostałe dziewięćdziesiąt pięć. Więc zerknijcie sobie u siebie w kolekcjach, jakie główki macie na tym Qui-Gon Jinnie. Tak jak mówię, po tej stronie z groźną miną różnią się szerokością baków, po drugiej stronie różnią się kolorem brody. No życzę Wam, żebyście mieli oczywiście tą z dwoma kolorami brody, bo być może jak Bricklink kiedyś zrobi z tego sześćset pięćdziesiąt jeden A i sześćset pięćdziesiąt jeden B, no to będziecie bogatymi ludźmi. Póki co te dwie główki nie mają różnicy w cenie, te dwie figurki nie mają różnicy w cenie. Jedną i drugą można kupić dokładnie za te same pieniądze. Okej, i to by była taka wiedza, że tak powiem, pierwszy poziom wtajemniczenia. Natomiast teraz, jak ktoś jeszcze dotrwał do tego czasu w odcinku, to zapraszam Was na drugi poziom wtajemniczenia. Mam jedną główkę, która jest takim przejściowym modelem między tymi dwoma. Nie poszła oficjalnie do zestawów, była testowana w fabryce. Jak ona wygląda? I ta figurka w ogóle, którą dostałem od jednego z pracowników byłych już z fabryki Lego jednej. Po pierwsze, zobaczcie, ona ma ciemniejsze poncho. Wygląda na legitne i mówię, no jest, pochodzi od pracownika Lego, więc raczej nie jest fejkiem, tylko jest legitne, jest po prostu wycięta z troszeczkę innego koloru materiału. Natomiast to poncho jest mniej ważne w tej figurce, ważniejsza jest główka. Zobaczcie, jeżeli patrzeć po szerokości baków, po tej groźnej stronie, no to ta figurka ma porównywalne baki już z tymi poprawionymi, czyli z tą wersją, powiedzmy, jak nazwijmy ją B. Czyli y, ta strona główki groźna jest praktycznie identyczna jak ta poprawiona wersja Qui-Gon Jinna z dwoma kolorami ciemnobrązowymi. Natomiast znowu fajne rzeczy dzieją się po tej stronie. Zobaczcie, ona też ma po pierwsze odcień ten reddish brown, jasnobrązowy brody, czyli zobaczcie, też ma dwa kolory brody. Po jednej ma ciemny brązowy, po drugiej ma jasny brązowy. Natomiast jeszcze patrząc na baki, ma dużo szersze baki niż te dwie pozostałe główki. Ta główka to jest jakiś, powiedzmy, promil yy, populacji wszystkich Qui-Gon Jinnów na rynku, bo yy, tak jak mówię, to jest taki wariant przejściowy, który był testowany, zanim podmieniono tą główkę na tą wersję z dwoma kolorami ciemnobrązowego. Po jednej stronie już ma właściwą twarz, tą y, ostateczną, że tak się wyrażę, a po tej stronie ma jakieś dużo szersze baki i też jeszcze jasnobrązowy zarost. Czyli reasumując, wariant pierwszy, pierwszy okres produkcji to jest ta główka, dwa odcienie brązu, po stronie groźnej ciemny brąz, po stronie uśmiechniętej jasny brąz. Wariant drugi, czyli ten, który już jest po zmianach, różni się szerokością baków tutaj. Tutaj już łapie kolor ciemnobrązowy. I wariant przejściowy, który po stronie groźnej już ma właściwy, właściwą twarz, właściwy rozmiar baków, natomiast po stronie tej uśmiechniętej cały czas ma jasnobrązową brodę i do tego jeszcze dużo szersze, dużo szersze baki.
dziewięćdziesiąt pięć procent, pięć procent i jakiś promil populacji wszystkich Qui-Gon Jinnów na rynku. Słuchajcie, to tyle na dziś. Tak jak mówię, sprawdźcie swoje Qui-Gon Jinny, zanim y, osiągną ceny kosmiczne i będą nie do kupienia. I tak jak mówię, no życzę Wam, żebyście, tak najbardziej życzę Wam, żebyście mieli tego, y, ten wariant przejściowy, aczkolwiek on jest praktycznie, ja, mam, ja miałem tylko jedną główkę, y, nie trafiła mi się przez ostatnie dziesięć lat, jak ta figurka istnieje na rynku, druga taka główka. Tych no pokazuję tutaj po dwie, no bo mam ich kilka, więc no są dużo bardziej popularne. Słuchajcie, no to tyle na dziś w takim razie. Zapraszam na kolejne filmy z Galaktyki LEGO Star Wars. Hejka!